Jadymy do lasa! No kurwa. Tu będzie ładnie. Tu żaden nie jechał jeszcze. Umyjemy szybę, żebyście coś lepiej widzieli tam. I ja też, bo niby jest mapa namalowana. E, pierwsze skrzyżowanie, to go do Unii, ja? Czy to nie jest skrzyżowanie? To nie jest skrzyżowanie. Kajo je. Dupa. Nie przejechałem tego. Jest strzałka. Czyli jedziemy tu sam kij. W lewo. Jest chałupa na rogu. A tu też strzałeczka była namalowana. Tu trochę dużo tego śniegu mamy. W takim świetle się ładujemy dzisiaj. Hmm. Ta latarnia, żeby się nie zepsuła. Jest Łukasz opisane. Tu też Łukasz. Jeszcze tu gdzieś. I te z przodu zielone kropki. Au. Dobra, będzie. Idę ładować. Dobra, to latarnia, po ciemno pod latarnią najbardziej zawsze jest. I to zielone. Łukasz. Bardzo ładnie, Adam, też się spisałeś. Taka latarnia, cyknę fotkę. Jadu! Lada. To jest fura. cztery na cztery. No jest trochę tego śniegu. Białego puchu. Aha. Nie wiem, kiedy to będę montował. Może za tydzień, może za dwa. Ale dzisiaj jest tłusty czwartek.
Ładnie zjechał, puścił felka. Dzięki. To kolego, dzięki, tyś mi zjechał pięknie.
Dowej, dowej, dowej!
Jadu, jadu, jadu.
To jest kurwa mać dobrej dla ciebie.
Mariusz mi przyniósł kwiotki, żeby mi tu fajnie woniało w kabinie.
Pokaż wonia. Mmm.
Pokaż. Mmm. Brzoskwinią.
Czy ty jesteś kurwa normalny?
Tak.
Normalny jesteś?
Tak.
Przez las cię kurwa wyprzedziłem, to żeś mi kurwa chuju na tym lodzie dogonił, a teraz chcesz wyprzedzać w wiosce? Z jakiej firmy ty jesteś?
Tak. A co to pana interesuje?
Bo ja chcę z swoim właścicielem rozmawiać.
No to proszę sobie znaleźć na internecie.
Firma! I se kurwa możesz nagrywać, kurwa, możesz nagrywać, kurwa, możesz nagrywać, kurwa, możesz nagrywać, kurwa, możesz nagrywać, kurwa. Nie... Chuju, kurwa.
Łopatę ci rozjebałem.
Ja.
Rączka.
Nie. Kurwa, to teraz taką będziesz robił.
Chyba ty.
Chyba ty, kurwa, zjebał to jutro do Castoramy po nową.
Ty, a jakbym cię tu ciągnął?
Nie, bo mnie ciągnie ten.
Oj.
O, kurwa, gleba. Szkoda, żeś tego nie nagrał.
Coś zrobił! Coś zrobił!
Okorzenie. Kurwa.
<laughs>
Ale by było lajków!
Kurwa! Jeszcze raz, Adam! <laughs>
Ciężki temat.
Co?
Na głowę panu założę, ja?
Czemu?
Ja!
Na co? Na co?
Żeby było takie ujęcie fajne, nikt pana nie będzie...
Aj kurwa! Ej. Ciule, kurwa. Ty kurwa.
Będzie się działo. Super, mamy to.
Jedź, jedź, jedź.
Pa, jakie ujęcie zrobiłem.
A to wczoraj w lesie.
I pączki są.
Co tam macie?
Pączki w lesie.
Krefel w lesie.
Ale już się bałem o lusterko, kury.
Lekko pociągnęło, nie?